Cześć, z tej strony Król. Zaczynamy kolejny projekt. Słuchajcie, w końcu przyjechał do nas samochód innego koloru niż czarny. No, najwięcej projektów robimy z udziałem czarnych samochodów. Natomiast tutaj, o właśnie, słoneczko zaczyna wychodzić. Zaraz Wam pokażę, co to jest za samochód i jakiego koloru. Obejdziemy sobie auto naokoło. Takie pierwsze rozeznanie zrobimy, w jakim stanie jest ten samochód. Natomiast już jutro spotkamy się przy metalohalogenie. Pokażę Wam kondycję tego lakieru i będziemy go leczyć. Także startujemy z kolejnym vlogiem.
Keep me trapped in the thoughts while you look in on me.
Zobaczcie. To jest taki, można powiedzieć, granatowy, nie wiem, niebieski kolor, generalnie metaliczny. Stan lakieru, nie wiem, czy mi się uda jak zwykle dobrze to ująć, ale zobaczcie. No są, wiadomo, swirle od nieodpowiedniej pielęgnacji. Są jakieś takie, o, od owadów. Mam nadzieję, że nie głębokie wżery, ale są ślady. Głębsze rysy. O, tutaj w ogóle takie huszt, huszt. Głębsze rysy, średnie rysy, no sporo tych rzeczy. To są jakieś plamki takie po wodzie. Właściciel przed przyjazdem opłukał trochę ten samochód. No. Słuchajcie, reflektory w dobrym stanie. Generalnie auto jest dwuletnie, także jeszcze nie zdążyło się zniszczyć mocno. Przedni zderzak, no, brudny, oczywiście owady przywarte. Już zwróciłem uwagę też właśnie, żeby to na bieżąco usuwać. O, zobaczcie. Też mam nadzieję, że to się nie wżarło tam głęboko. Tutaj grill, zobaczcie, też brudny. No wiadomo, to poczyścimy. O, tutaj znowu owady. Błotnik, zobaczcie, o, teraz widać, jaki to jest fajny kolorek. Chyba widać. <laughs> Ja tutaj na podglądzie nie widzę, bo mi się odbija wszystko. Przy montażu to wyjdzie. No, natomiast, no wiadomo, tutaj są swirle takie pielęgnacyjne. Metalohalogen też pokaże innego rodzaju rysy w spektrum tego światła. Wychodzą takie średnie, grubsze rysy. No, zobaczcie, koła brudne są oczywiście, tak. Felgi fajne nawet. Ja nie lubię takiego łączenia czarnego ze srebrnym, ale te są fajne, fajny wzór. Opony wiadomo do czyszczenia, felgi też do czyszczenia. Zobaczcie, próg brudny. Zobaczcie tutaj na boku. O, jest jakieś przerysowanie takie, pocięty lakier. Właściciel mówi, że nie wie, skąd to się wzięło. No prawdopodobnie gdzieś zaparkował, ktoś przechodził, nie wiem, może jakaś kobieta torebką zahaczyła. Przepraszam kobiety, może jakiś facet teczką. Okej. No, ktoś prawdopodobnie to otarł.
No i tak niestety to wygląda. Będziemy to gubić, będziemy to leczyć. Tutaj się znowu odbija. Piękny jest ten lakier. Śliczne ma ziarno. Teraz się taki robi wręcz atramentowy. Może atramentowy to nie, aczkolwiek no trochę taki atramentowy jest. No, dach, zobaczcie, zanieczyszczony. Z tego co pamiętam, przejdźmy sobie od razu do tyłu. Właściciel mówi, że jakaś kuna go napastuje. Właściwie ten jego samochód. I zobaczcie, tutaj jest ślad na lakierze. Podrapany jest lakier przez to zwierzątko. No niestety, no tak to jest. Mi kuna pod maskę swego czasu wchodziła, ale zamontowałem taki odstraszacz elektroniczny. No i poradziłem sobie z tym. Tutaj tylna szyba, no zanieczyszczona, klapa. To też nie wiem, czy to jest sens w ogóle pokazywać. No ogólnie zobaczcie, no jest brudne, tak. Zderzak jest porysowany. Później w świetle, w metalohalogenie to wszystko wyjdzie, bo co tutaj? Cień jest, tak zbytnio nie widać. O tutaj zobaczcie, jest rysa taka dość głębokie takie przetarcie. No będziemy próbować to zgubić, bo nie jest aż tak bardzo głębokie. Myślę, że to zejdzie spokojnie. No, teraz drugi boczek. Tutaj też wiadomo, brud. Na pierwszy rzut oka nie rzucają się jakieś takie bardzo wredne rysy, chociaż tutaj, o, tutaj też jest jakieś takie przetarcie. O, też koła brudne. O, zobaczcie. Nadkola brudne, standardowo do czyszczenia. Progi. Tutaj jakieś takie zacieki na tym lakierze. Ogólnie przymatowiony lakier jest, no ale to wiadomo, też film jakiś z brudu to powoduje. Ciężko tak ocenić w 100% kondycję lakieru. No jaki jest on brudny. Słupek sobie przelećmy. O, tutaj odchody ptasie. Mam nadzieję, że nie zdążyły już wypalić. Teraz będziemy szybko go myli, więc krócej to leży na lakierze, tym lepiej. Tutaj sobie zobaczmy. Też będziemy czyścić. O, dramatu nie ma. No nowe auto prawie, także nie zdążyło się to wszystko poniszczyć. Wstępnie poznaliście stan tego samochodu. No wiadomo, że takie światło i ten brud, który się znajduje gdzieś tam na lakierze, uniemożliwia pokazanie w pełni stanu tego lakieru. Natomiast jutro już się spotkamy przy korekcie. Samochód będzie już oczyszczony. Pokażę Wam faktyczny właśnie stan tego lakieru i zaczniemy proces leczenia. Cześć, wystartował kolejny dzień. Ja już od samego rana odebrałem kilka telefonów, zrobiłem kilka wartościowych rzeczy, także dość intensywnie dla mnie się rozpoczął. A wracając do wczorajszego dnia, no przeprowadziłem pełny proces dekontaminacji Golfa, także lakier jest przygotowany do korekty. Dzisiaj się zajmiemy korektą. No, wszystkie koła wyczyszczone, tak, wnęki, jakieś tam szczeliny, pędzelkowania, tworzyw i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest zrobione. O, jedna sprawa. O dziwo, lakier okazał się być dość mocno zanieczyszczony, zwłaszcza cząstki żelaza. Iron miał co robić, także sporo tego żelaza było wbitego w ten lakier. No, ale już jest czyściutko, także to jest to. Wczoraj jeszcze na sam koniec pojechałem, paczka przyjechała z Gtechnika, pokażę Wam, co mi przyjechało.
Słuchajcie, Smart Fabric to jest preparat, który służy do zabezpieczenia tapicerki materiałowej. Natomiast u nas zanosi się na to, że będziemy robić przepiękny projekt z udziałem samochodu Cabrio. Samochód dość wiekowy, już chyba pod zabytek niedługo będzie podchodził. Przepiękny kolor, w ogóle fajne to auto jest, jak nie wiem, na razie nie będę zdradzał szczegółów. Mam nadzieję, że to wypali, a jak wypali, to tam będzie czyszczenie dachu i dach trzeba będzie zabezpieczyć, użyjemy do tego ten produkt. Teraz tak, C2, mój <laughs> ulubiony produkt, skończył nam się pół literek nowego produktu, między innymi pójdzie na zabezpieczenie Golfa, także to jest to i Quick Detailer też z Gtechnika, to może tak, C2 nie używamy co mycie, to się robi raz na jakiś czas, tak? Natomiast co mycie możemy podbić ten look, nadać takiego efektu showcar tym, czyli Quick Detailerem, nie? Jakieś ewentualne pozostałości gdzieś tam po wodzie, lepszy połysk się uzyska. Bardzo fajna rzecz. No, także to jest to. Słuchajcie, metalohalogen ustawiam, wszystkie polerki wyciągam, pasty. Wczoraj już oczywiście zrobiłem próby, także mniej więcej wiem, na czym stoję, wiem już, jak lecić ten lakier. No i tyle. Także ustawiam to wszystko i pokażę Wam stan lakieru i co trzeba z nim zrobić, żeby było super. Zaczynamy od maski. Zobaczcie, w jakim stanie jest maska. No niestety, caluteńka pocięta, to są rysy od nieumiejętnej pielęgnacji, tak zwane swirle, które się układają w okręgi. Momencik, <laughs> przydałaby mi się trzecia ręka, no jakoś sobie muszę poradzić. No dobra, uwolniłem jedną rękę. Muszę uważać, bo sprzęt drogi do nagrywania. No i teraz tak, lecimy gdzieś tutaj, widziałem, o jest, zobaczcie, jak tutaj jest strasznie zniszczony lakier pocięty. Tutaj jest generalnie wypalony, jest ślad od kupy ptasiej, która się wżarła w lakier i ktoś coś tutaj próbował ścierać tą kupę, może jakimś ręcznikiem papierowym, no czymś nieodpowiednim, czymś agresywnym. Robił w ten sposób takie ruchy, próbował to wytrzeć pewnie, no i narobił rys, czyli nie dość, że mamy odparzenie od kupy ptasiej, to jeszcze rysy od tarcia. No. Przechodzimy sobie dalej. Słuchajcie, tutaj gdzieś widziałem, o tutaj, tutaj są grubsze rysy, paskudne takie. O, tutaj trzeba będzie mocniej zaingerować. Także coś takiego. No ogólnie no cała maska jest pocięta, przymatowiona. Zobaczcie, jakieś hologramy się pojawiają. Tutaj metalohalogen nam rozświetla, może tą latarkę zabiorę. Co on nam tutaj pokaże? No pokazuje też innego rodzaju rysy, troszeczkę grubsze takie. O. Tutaj też coś jest takiego.
No, także nie jest za ciekawie. Wydawałoby się, że to są takie delikatne rysy. No niby są, ale w przypadku Volkswagenowskiego lakieru, który jest twardy, no nie do końca się to łatwo usuwa. Trzeba trochę mocniej zaingerować. Zobaczcie, błotnik. O, błotnik też cały pocięty. Też mnóstwo pielęgnacyjnych takich zarysowań, przematowień. Grubszych troszeczkę rys też widzę. Troszkę. Zaświecimy sobie latarkę. Ciężko mi jest nakierować to światło, tak żeby wam pokazać to wszystko. Teraz drzwi, zobaczcie, wyglądają w ten sposób. Też całe pocięte. Zarysowania pielęgnacyjne układają się nawet w hologram. O, zobaczcie, jak jest nieprzyjemny taki tutaj. Oj, taki tutaj, o, nieprzyjemny taki hologram się robi. No. Tutaj gdzieś u góry też widziałem, o tutaj zobaczcie. Też jest jakieś takie przetarcie. Prawdopodobnie ktoś przechodził blisko tego samochodu, otarł się i porysował. No nic, będziemy to wszystko niwelować, gubić. Tutaj zobaczcie tylny błotnik. Też jest cały pocięty. Sporo takich mniejszych pielęgnacyjnych zarysowań. Tylko tak jak mówię, no w przypadku Volkswagena, on ma twardy lakier, to one tak do końca łatwo nie schodzą. Aczkolwiek zejdą. Oczywiście, że zejdą. Teraz tutaj druga strona, drugi błotnik. Też zobaczcie. Też wszystko pokryte w rysach. No, tutaj są grubsze też rysy. Tutaj już idą takie grubsze rysy trochę. O, no i zobaczcie. Tak było. Paskudne rysy. Natomiast zobaczcie, po korekcie wygląda to w ten sposób.
Można powiedzieć, że 99,9% defektów zostało usunięte. I tutaj jeszcze też sobie przejdźmy. O, tutaj też jest nierobione, tak? Tak było. O, a tak jest po korekcie. Jeszcze zaświecę latarkę. Ciężko mi tutaj jest to. Nawet nie wiecie, jak ja się tutaj <laughs> gimnastykuję, żeby wam to pokazać. Musimy ten metalohalogen jednak drugi uruchomić i mieć go na niższym stojaku, żeby rozświetlał niżej. O, zobaczcie, latareczka zaświecona. Tutaj jest po korekcie, tak? Natomiast o, tak było. Wszystkie defekty. O, zobaczcie, zostały usunięte. Znowu sobie przejdziemy. O, tak było. Paskudnie, dalej, bliżej. A tak jest. Powierzchnia odtłuszczona, wiadomo. Nic nie ukryte, nie zamarkowane. No i tak to będzie wyglądać na całym samochodzie. Serce się raduje, jak widzi się transformację tego lakieru. No widzicie na tym przykładzie, w jaki sposób będzie przebiegać korekta lakieru Golfa i jakie będą rezultaty. Co do samej metody, to wczoraj zdążyłem zrobić kilka prób i najlepiej na tym lakierze i tych defektach sprawdza mi się pad z mikrofibry. To jest akurat pad z firmy Super Shine Pads i do tego pasta tnąca Koch H9. My w naszym studiu przeszliśmy z H8 na H9. H9 no fajna, naprawdę bardzo fajna, dużo lepsza jest kultura pracy. Można nią dłużej pracować, wypracowuje się świetnie tą pastę. Nie pyli, nie śmierdzi, piękne wykończenie zostawia przy okazji. Nie dość, że wycina, to jeszcze piękne wykończenie zostawia. No czego chcieć więcej? Producent twierdzi jeszcze dodatkowo, że H9 jest nieco mocniejsza w sile cięcia od H8. Ja nie robiłem bezpośrednich porównań, natomiast no, nie mam powodów, żeby nie wierzyć producentowi, także to jest to. Aha, nieraz pytacie, czy król cały samochód poleruje małą polerką. No pewno, że nie. <laughs> Nieraz po prostu, tak, przede wszystkim gdzie ja używam małej polerki? No w miejscach, gdzie mi się duży pad zatrzymuje, tam gdzie nie jest efektywny w wycinaniu, w newralgicznych miejscach, tam gdzie po prostu dużym padem nie dojdę, tak? A w przypadku prób lubię pracować i robić próbę na małym, bo jeżeli się ileś tam razy nie wstrzelę, to po prostu mam mniej prania. No wyprać taki pad, tak powiedzmy 5 razy się nie wstrzelisz, to masz 5 padów do prania, tak? Wyprać taki pad, a taki pad, no to jest zaoszczędzony czas. No i zobaczcie tutaj, jak ładnie się wszystko udało zgubić. Nawet to przetarcie takie w 100% wszystko zeszło, także elegancko. A tutaj jeszcze są defekty, które trzeba usunąć.
Słuchajcie, musiałem na chwileczkę oderwać się od polerowania. W końcu trafił się samochód z niewypiaskowanymi lusterkami. I po polerowaniu po prostu te lusterka wyglądają obłędnie. Zobaczcie za mną. Jest jak diament. Zobaczcie, jak to się odbija to światło. Wow. A gdzie jeszcze etap wykończenia? A jeszcze C2 Gtechnika, jak przyjdzie na to i wyszkli jeszcze, zeszkli, wyszkli, nie wiem jak to nazwać. Lakier warstwą ceramiki, kwarcu. Uuu, <laughs> będzie piękniusio. No. Garaż zamknięty. Trzeba wracać do domu. Szczęśliwi w pracy czasu nie liczą. Ja jestem szczęśliwy, ale pomieszkać też trzeba. Kolejny dzień, witam. <laughs> Słuchajcie, czas leci nieubłaganie, godzina za godziną, dzień za dniem. Pracy ubywa, ale jeszcze też sporo pracy przed nami. Dzisiaj planujemy skończyć etap cięcia. Może uda się wziąć za wykończenie. No i później pozostanie zabezpieczenie, czyszczenie wszystkiego, dopracowywanie detali i a sesja końcowa i wydanie auta. Także łyczek kawy, ciocia była tak dobra, że zrobiła mi kawkę. Rozkładam sprzęcior i bierzemy się do dalszej pracy. No, zobaczcie, taka przecierka tutaj jest. Brzydka, nieestetyczna. Trzeba będzie ją zgubić. To jest obdrapane do plastiku, można powiedzieć, do podkładu. Natomiast większą część tego defektu na pewno uda się zgubić. No i zobaczcie, tylko te grube takie rysy zostały. Natomiast w głównej mierze udało się to praktycznie całościowo zgubić. Tylko zostały te grube rzeczy takie do podkładu. Słuchajcie, jak to bywa w polerowaniu, mała zmiana metody. Niestety zderzak, no zazwyczaj tak jest w samochodach, że zderzaki są bardziej zniszczone, zwłaszcza te tylne. No i to wymagało użycia mocniejszej, agresywniejszej metody. Tym razem poszła w ruch Menzerna 400, stąd maseczka, bo trochę śmierdzi ta pasta. I pad ten sam, czyli z mikrofibry. No, nie było potrzeby używania jakiegoś bardziej agresywnego futerka, wystarczyła zmiana na bardziej agresywną pastę.
Sobota, ostatni dzień. Dzisiaj mamy w planie ukończyć pracę nad golfem. Łukasz tam pucuje szyby. Ja za chwileczkę biorę się, rozkładam sprzęt i rozpoczynam końcowy etap korekty, czyli wykończenie finish. No, pozostanie zabezpieczenie, jakieś detale typu dressing na opony, tworzywa i sesja. O, zobaczcie teraz to lusterko po finiszu. Wow! To jest normalnie coś nieprawdopodobnego. Zobaczcie, jakie to piękne lustereczko się zrobiło. Zapalimy sobie latareczkę. Pyk. Łukasz się tam śmieje. <laughs> Założenia projektu nie przewidywały dogłębnej dekontaminacji szyb i usuwania kamienia. Natomiast psuło mi to całościowo tak bardzo obraz tego samochodu, który teraz wygląda przepięknie, że po raz kolejny musiałem to usunąć. Zobaczcie, szyby nie ma. Samochód skończony, będę się naprawdę bardzo streszczał. Oj, nie pokażę Wam jeszcze. Słuchajcie, pozostał mi dressing na opony położyć i jutro sesja. Także mam nadzieję, że wyjdzie słońce i uda się nagrać fajną sesyjkę. Także ja kończę, zmykam do domu, jeść i spać. 12 godzin dzisiaj naprawdę tak intensywnej pracy dało mi w kość. Ale jestem bardzo szczęśliwy, bo samochód wyszedł po prostu poezja. Nie boję się tego słowa użyć, że tego zdania właściwie, że mógłby śmiało być wystawiony w Genewie na wystawie. Uff.
Kolejny projekt za nami. Słuchajcie, jeden z najbardziej efektownych lakierów, z jakimi miałem przyjemność pracować. Trudny w obróbce, natomiast wynagradza walorami wizualnymi. Bardzo ładnie szkli się taki lakier. Też sam kolor jest bardzo ciekawy. Od takiego ciemnogranatowego przez taki atramentowy, czy wręcz jasno-niebieski. Świetnie zachowuje się ziarno użyte w tym metaliku. Zazwyczaj ziarno w lakierach jest takie płaskie w odbiorze, niby się błyszczą te drobinki, natomiast one są takie płaskie. A tutaj w przypadku tego lakieru ciężko jest to oddać po prostu na filmie, natomiast te drobiny tak się skrzą fajnie, że aż ma się wrażenie, że one wyskakują z tego lakieru. Także fajna sprawa. Słuchajcie, nie przyciągam tej końcówki. Standardowo bardzo proszę o komentowanie, o łapkowanie, zwiększa to zasięg naszego filmu. Jeżeli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to zachęcam do subskrypcji i widzimy się w kolejnej produkcji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!